Zapraszam do wspólnej modlitwy apelem jasnogórskim, której przewodniczył w dniu dzisiejszym będzie ojciec Jakub Szymczycha.
Bogurodzica dziewica, Bogiem sławiena Maryja, U Twego Syna, Gospodzina, Matko zwolena, Maryja, Zyszczy nam, spuści nam, Kyrieleison. Twego dziela Krzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy, oddać raczy, jegoż prosimy.
Na
Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Matko, przychodzimy do Ciebie w dniu, w którym wspominamy wszystkich wiernych zmarłych, którzy w czyśćcu oczekują, oczyszczają się z wszelkiej zmazy grzechu, upodabniają w miłości do Twojego Syna i do Ciebie, aby już na zawsze być z Wami w niebie. Maryjo, wielu mistyków świętych opowiada o Twoich częstych wizytach składanych duszom w czyśćcu. O tym, że przynosisz im pocieszenie i ulgę w cierpieniu, że Twoje matczyne serce udziela im łask i błogosławieństw. Święci mówią, że Twoje nawiedzanie czyśćca jest wielkim świętem dla tego stanu czasowej kaźni, kiedy to nawet zawieszane są męki dusz czyśćcowych, które zwą Cię gwiazdą morza. Święci mówią, że to Ty wyprowadzasz duszę z czyśćca do nieba i modlisz się za nimi nieustannie. Nie mogłoby być inaczej. Przecież jesteś matką nas wszystkich i nigdy nie opuszczasz ani nie zaniedbujesz swoich wiernych dzieci, zarówno tych na ziemi, jak i tych w czyśćcu, które przecież najbardziej cierpią oraz potrzebują współczucia, pomocy, pocieszenia w ich udręce.
To Ty, Maryjo, powiedziałaś do świętej Brygidy Szwedzkiej tak: Ja jestem matką dusz czyśćcowych. Moje modlitwy łagodzą czyśćcowe męki, którzy nosić je muszą. Jestem matką pocieszenia dla dusz cierpiących, które na wezwanie mego imienia radują się jak chorzy, usłyszawszy słowa pocieszenia od lekarza. Święty Bernard z Clairvaux nazwał Cię wprost wybawicielką dusz czyśćcowych. W związku z powyższym, Matko, dziś nasza miłość do Ciebie, starająca się ogarnąć Twoje święte oblicze, wzmocniona jest miłością do tych, których tak bardzo kochaliśmy, a którzy przekroczyli już bramę śmierci. Opiekuj się nimi, zaprowadź ich do nieba, jeżeli tam jeszcze nie są. Uczyń to ze względu na ofiarowaną za nich naszą modlitwę, Eucharystię, odpusty i cierpienie. W ten dzień zwany Zaduszkami, miłość do naszych bliskich zmarłych sprawiła, że jesteśmy jakby ogarnięci ich twarzami, pochodzącymi z różnych kontekstów wspólnie z nimi spędzonych chwil. A teraz ich osoby zawierzamy Tobie, Maryjo, ufając, że w Twoich źrenicach, mówiąc metaforycznie, istnieje każda z nich, jako Twój syn czy córka. Wczoraj i dziś byliśmy na cmentarzach, jakby w odwiedzinach u naszych najbliższych, bo jest w nas głęboka wiara, będąca swego rodzaju pewnością, że w tych świętych miejscach ich nie ma, że są, jak nigdy za ziemskiego życia, bardzo blisko Ciebie, naszej wspólnej Matki, bo śmierci już nie ma. Pokonał ją raz na zawsze Twój Syn, otworzywszy dla nas wszystkich na oścież bramę nieba, cel naszego poczęcia i naszego istnienia. Jednak czasem, Matko, pod wpływem pokusy demona, grzechu i trudów życia, tak mocno pogrążamy się w ciągu następujących po sobie dni kalendarzowych, parafrazując słowa papieża Benedykta XVI, wyrażone w przepięknej encyklice o nadziei chrześcijańskiej Spe Salvi, że zapominamy o momencie zanurzenia się w oceanie nieskończonej miłości, w którym czas przed i po już nie istnieje.
Bywa, że wtedy duchowo ślepniemy i nie potrafimy okazać cierpliwości w cierpieniu, zobaczyć w nim czasu próby, trudnej łaski oczyszczenia w ogniu doświadczeń. A przecież to w piecu utrapienia, jak uczy nas mądrość Syracha, ze stopu dobra i zła, prawdy i kłamstwa, wiary i niewiary, pychy i pokory, posłuszeństwa i nieposłuszeństwa, miłości i nienawiści, stajemy się czystym złotem. To jest upodobnieni do Twojego Syna, dobrze przygotowani na spotkanie spotkań w niebie, którego tak przecież bardzo pragniemy i za którym tak bardzo tęsknimy. Dziwne i zarazem bardzo charakterystyczne dla nas ludzi jest to, że choć każdy z nas pragnie być świętym, to jednak w sytuacji, gdy miłosierna dłoń Stwórcy przeprowadza nas przez ogień doświadczeń, my nie chcemy cierpieć, zapominając, że nie ma świętości bez uprzedzenia jej ogniem doświadczeń i nie ma świętego, który przezeń nie zostałby przeprowadzony. Maryjo, na drodze oczyszczenia czujemy się bezradni jak dzieci. Stąd jak każde dziecko potrzebujemy matki, Ciebie, matki doświadczonej w cierpieniu. Ty doskonale wiesz, co to cierpienie jak ogień. I choć wcale go nie potrzebowałaś, bo byłaś i jesteś czystą świętością, to jednak dobrowolnie je przyjęłaś, stając się naszą współodkupicielką. Ufamy Tobie i do Ciebie się uciekamy, bo dając się wyprowadzić w podążaniu za Twoim Synem na szczyt bólu, nie dałaś się wyprowadzić na szczyt rozpaczy, lecz z nadzieją w cichości i pokorze serca przyjęłaś męczeństwo. Bądź z nami, Maryjo, w bolesnym i zarazem błogosławionym rodzeniu się w nas świętości, byśmy przed tymi narodzinami dla nieba nie uciekali, byśmy nie tylko, że nie zwątpili w Bożą obecność w tyglu przeobrażającego nas cierpienia, ale mieli wiarę, że w naszym bólu jest On szczególnie obecny. Maryjo, bramo niebios, poprzez którą niebo tak bardzo konkretnie zeszło na ziemię. Ujrzeliśmy ludzkie oblicze Boga. Zrób wszystko prosimy, abyśmy nigdy nie zapomnieli i nie stracili z oczu Ojczyzny Niebieskiej, ostatecznego celu naszego pielgrzymowania tu na ziemi. Rozważając czwartą Tajemnicę światła, przemienienie na górze Tabor, oddajemy Ci, Maryjo, cały nasz pauliński zakon z ojcem Arnoldem Chrapkowskim na czele oraz z ojcem przeorem Jasnej Góry, ojcem Marianem Waligórą. Modlimy się za zmarłych ojców i braci Paulinów, zmarłych konfratrów i dobrodziejów zakonu Paulinów, naszych bliskich zmarłych, za świętej pamięci słuchaczy i pracowników Radia Jasna Góra i Radia Maryja oraz telewidzów telewizji Trwam, dusze w czyśćcu cierpiące, a także za tych, którzy w ostatnim czasie poginęli na drogach. Prosimy Cię także, przytul do swojego serca tych, których ziemskie oczyszczenie przerasta i tracą nadzieję. Składamy w Twoje dłonie, Maryjo, wszystkie intencje złożone w księdze apelowej. Modlimy się o cud uzdrowienia za Twoją przyczyną dla brata Henryka Waszuta. Prosimy Cię o Twoją opiekę i błogosławieństwo Twojego Syna dla Kazimierza w jego 80. urodziny. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba, dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości sadzkom złego ducha, bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Ojca Przeora prosimy o błogosławieństwo.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie słodyczy i nadziejo nasza witaj. Do Ciebie wołamy, wygnańcy synowie Ewy, do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez padole. Przeto, orędowniczko nasza, one miłosierne oczy Twoje na nas zwróć. A Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo.
Bóg zapłać za wspólną modlitwę apelem jasnogórskim transmitowaną z kaplicy Cudownego Obrazu Matki Bożej Królowej Polski na Jasnej Górze, z duchowej stolicy naszej ojczyzny. Serdecznie wszystkich pozdrawiamy i zapraszamy do pozostania wraz z nami na antenie telewizji Trwam. Już za chwilę serwis informacyjny, z kolei na antenie Radia Maryja o godzinie 21:30 pierwszosobotni wieczór modlitewny.
Szczęść Boże, Julita Przyczka, witam Państwa i zapraszam na informacje dnia. Dziś dzień zaduszny. Wspominamy naszych zmarłych i modlimy się za ich dusze. Nadzieja płynąca z Ewangelii pomaga nam wierzyć, że śmierć niczego nie kończy, a życie dopiero się zaczyna.
Dzień Zaduszny to dzień modlitwy za dusze zmarłych, wyjaśnia rzecznik Konferencji Episkopatu Polski ksiądz profesor Paweł Rytel-Andrianik.
2 listopada, kiedy nawiedzamy groby naszych zmarłych, to, jak zaznaczył sekretarz generalny Episkopatu, ksiądz biskup Artur Miziński, nie chodzi o sentymentalny spacer.
Ale chodzi o naszą modlitwę w intencji zmarłych.
Za tych, którzy odeszli z tego świata, modliliśmy się już wczoraj, jednak to właśnie dzisiaj przypada ich szczególne wspomnienie.
No wczoraj obchodziliśmy wszystkich świętych, którzy już są naszego Pana. Dziś obchodzimy zmarłych, którzy od nas odeszli z naszych rodzin, rodziców, siostry, bracia, dziadkowie, krewni, ci, co zginęli za ojczyznę.
Mówi pan Krzysztof, w trakcie oktawy za każdego zmarłego można ofiarować odpust zupełny. Trzeba jedynie spełnić konkretne warunki.
To znaczy Komunia Święta, modlitwa w intencjach Ojca Świętego, na przykład Ojcze Nasz i Zdrowaś Maryjo, oraz brak jakiegokolwiek przywiązania do grzechu. To jest jeden z najcenniejszych darów, jaki możemy ofiarować naszym bliskim zmarłym.
Dla ludzi wierzących śmierć to tylko pewien etap w życiu.
No uważam, że jednak dla nas ktoś bliski, bardzo bliski, że gdzieś tam jest, że jesteśmy z nim jednak złączeni myślami i że te dusze kiedyś się połączą po naszym życiu.
Kiedyś się wreszcie zobaczymy po iluś tam latach.
Nadzieja to wyróżnia chrześcijan spośród innych, mówił Ojciec Święty Franciszek. Papież sprawował dziś Eucharystię w katakumbach Pryscylli, jednym z miejsc pochówku pierwszych chrześcijan w Rzymie.
Questi cristiani con questa carta d'identità
Chrześcijanie ze swoją kartą tożsamości, którzy żyli i żyją w rękach Boga, to ludzie nadziei.
che vivono e vivevano e vivono nelle mani di Dio,
I taką drogę ukazuje nam Słowo Boże, nadzieja.
sono uomini e donne di speranza.
Dzień Zaduszny to jedna z najważniejszych polskich tradycji.
Rodzice przekazali i my tak robimy to, no, aby następne pokolenia o nas pamiętały.
Młode pokolenie pamięta i pomaga. Przy jednym z podwarszawskich cmentarzy harcerze nie tylko modlili się za swoich bliskich, ale także częstowali gorącym napojem.
Mamy darmową herbatę. Tutaj ona się dopiero co prawda zaczyna gotować, ale mamy nadzieję, że tutaj skorzystają wszyscy odwiedzający cmentarz. Na razie nie jest aż tak zimno, ale wczoraj też pod wieczór już się dało we znaki ten chłód, więc mamy nadzieję, że jakoś tutaj pomożemy.
W Polsce tradycja modlitwy za zmarłych rozpowszechniła się między XII a XV wiekiem.
Dzień Zaduszny to czas, w którym harcerze i uczniowie pielęgnują groby polskich bohaterów. Młodzież chętnie włącza się w tego typu akcje.